Wrocławianki w ostatniej serii spotkań mierzyły się właśnie z drużyną z Trójmiasta. Rywalem nie była oczywiście Arka, a AZS Uniwersytet Gdański. Ślęza wygrała różnicą ponad 20 punktów.
Nie ma co wracać do tego meczu. Wyraźne zwycięstwo i szykujemy się na kolejne spotkanie.
I to kolejne spotkanie na pewno będzie zupełnie inne. We Wrocławiu zagra lider tabeli, który z łatwością, z kwitkiem odprawia w tym sezonie kolejnych przeciwników.
No, przyjeżdża niepokonany zespół na chwilę obecną w lidze. Zespół, który dobrze sobie radzi w Eurolidze mimo jednego zwycięstwa, ale te wszystkie mecze ich, oprócz może meczów Fenerbahce, były wyrównane i na pewno w tej chwili przed nami bardzo trudne zadanie.
Najmocniejszym punktem Arki jest ich gra w ataku. Potrafią zdobywać punkty na różne sposoby, zarówno spod kosza, jak i obwodu. Ciężko ich zatrzymać, ocenia Arkadiusz Rusin.
Najbardziej ofensywny zespół w lidze, który ma praktycznie na każdej pozycji potencjał nieporównywalny do naszego.
Jakie założenie na niedzielne spotkanie z Gdynią?
To jest założenie takie jak przed meczem z Gorzowem. Jeżeli chcemy w tym meczu się pobić i być równorzędnym zespołem do walki, to musimy zatrzymać ich ofensywę i tylko to jest kluczem, żeby podjąć walkę.
Mecz Ślęzy z liderem z Gdyni rozegrany zostanie w niedzielę o godzinie 17. Areną spotkania będzie hala AWF-u przy Paderewskiego.